Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie z łatwością osiągają swoje cele, podczas gdy inni wciąż walczą? Co jeśli powiedziałbym ci, że możesz przeprogramować rzeczywistość i stworzyć życie swoich marzeń? W tym filmie odkryjesz trzy potężne techniki Nevilla Goddarda, które mogą całkowicie odmienić twoje życie. Przygotuj się na fascynującą podróż w głąb swojej świadomości, gdzie nauczysz się, jak przepisać swoją przeszłość, żyć w wymarzonym jutrze i wreszcie uwolnić się od symulacji, która cię ograniczała. Jeśli jesteś gotowy przestać być ofiarą okoliczności i zacząć tworzyć życie, o jakim zawsze marzyłeś, zostań z nami. Symulacja wyjaśniona. Perspektywa Nevilla Goddarda. Neville Goddard, mistyk i nauczyciel duchowy żyjący w XX wieku, twierdził, że nasz świat jest projekcją naszej świadomości. To rewolucyjne podejście do rzeczywistości może być kluczem do odblokowania twojego nieograniczonego potencjału. Wyobraź sobie, że twój umysł to potężny projektor, nieustannie wyświetlający twoje myśli, przekonania i oczekiwania na ekranie twojego życia. To właśnie w ten sposób Goddard wyjaśniał naturę naszej rzeczywistości, jako symulację tworzoną przez naszą własną świadomość. Przyjmując tę perspektywę, zaczynasz rozumieć, że możesz hakować symulację swojej rzeczywistości, zmieniając swój stan świadomości. To jak patrzenie w lustro, obraz, który widzisz, zawsze idealnie odzwierciedla ciebie. W ten sam sposób twój zewnętrzny świat doskonale odzwierciedla twoje wewnętrzne przekonania i założenia. Jak twoja świadomość kształtuje rzeczywistość? Nasze przekonania i założenia działają jak filtry, przez które postrzegamy świat. Są one jak źródłowy kod programu komputerowego, a nasze fizyczne doświadczenia to program działający na ekranie. Zmieniając kod źródłowy, nasze myśli i przekonania, możemy zmienić to, co pojawia się na ekranie naszego życia. Często nieświadomie tworzymy swoją rzeczywistość, bazując na starych programach i ograniczających przekonaniach. To jak oglądanie filmu w kinie. Jesteśmy tak zanurzeni w akcji, że zapominamy, że siedzimy w sali kinowej. Goddard uczył, że większość z nas tworzy swoją rzeczywistość nieświadomie, opierając się na starym programowaniu i ograniczających przekonaniach. Zrozumienie tego mechanizmu daje ci moc świadomego kształtowania swojego doświadczenia i rzeczywistości.
Gdy zaczniesz dostrzegać kod stojący za twoją rzeczywistością, zauważysz, jak twoje myśli i uczucia bezpośrednio korelują z twoimi doświadczeniami. To jak założenie specjalnych okularów, które pozwalają ci zobaczyć ukrytą strukturę twojej symulowanej rzeczywistości. Potęga założeń. Co naprawdę manifestujesz? Nasze najgłębsze przekonania o sobie i świecie kształtują wszystko wokół nas. Zastanów się, ile razy słyszałeś frazy takie jak „pieniądze nie rosną na drzewach” lub „dobre rzeczy nigdy nie trwają wiecznie”. To nie są tylko nieszkodliwe powiedzenia. To część złożonej sieci społecznego uwarunkowania, która działa jak reguły naszej symulacji, ograniczając nasz potencjał w sposób, którego nawet nie dostrzegamy. Zwróć uwagę na swoje codzienne myśli i sformułowania. Mogą one być częścią ograniczającego programu. To jak wirus w twoim mentalnym oprogramowaniu, ciągle działający w tle i wpływający na każdą twoją decyzję. Te przekonania tworzą to, co Goddard nazwałby mentalnością niedostatku i mentalnością ofiary. Zmiana tych wewnętrznych przekonań to klucz do manifestacji życia, jakiego pragniesz. Gdy zrozumiesz, że twoja rzeczywistość jest tworzona przez twoją świadomość, zdasz sobie sprawę, że moc zmiany twojego życia nie leży w jakiejś zewnętrznej sile czy okoliczności. Jest w tobie i zawsze była. Przepisywanie przeszłości. Moc rewizji. Goddard nauczał techniki rewizji, mentalnego przepisywania przeszłych wydarzeń. To jak posiadanie kosmicznego pilota do twojej osobistej historii. Możesz cofnąć się do trudnych momentów i zmienić ich przebieg w swojej wyobraźni. Zamknij oczy i wyobraź sobie trudną sytuację z przeszłości, ale tym razem ze szczęśliwym zakończeniem. Poczuj emocje związane z tym nowym, pozytywnym doświadczeniem. Według Goddarda, gdy to robisz, nie tylko bawisz się w udawanie, faktycznie przeprogramowujesz swój mózg i zmieniasz energię wokół tego wydarzenia. Ta praktyka nie tylko poprawia twoje samopoczucie, ale także zmienia energię wokół tego wydarzenia, wpływając na twoją teraźniejszość i przyszłość. Goddard wierzył, że rozpamiętywanie przeszłych błędów jest jak ponowne zarażanie się. Zamiast tego rewizja działa jak duchowy antybiotyk, pomagający szybciej i czyściej goić stare rany. Technika pierwsza. Życie w końcowym rezultacie. Wyobraź sobie, że już osiągnąłeś swój cel. Jak się czujesz? Co widzisz? To nie jest zwykłe pozytywne myślenie. To duchowa praktyka, która może przekształcić całe twoje istnienie.
Goddard nazywał to życiem w końcu. Techniką transformacyjną, która może zmienić samą strukturę twojej rzeczywistości. Pełne zanurzenie się w tym doświadczeniu programuje twoją podświadomość na sukces. To jak sadzenie nasion w ogrodzie twojej świadomości. Twoje myśli i uczucia są nasionami, a gdy żyjesz w końcu, podlewasz je wodą swojej wiary i nasłoneczniasz skupioną uwagę. Regularna praktyka tej techniki przyciąga do twojego życia doświadczenia zgodne z twoją nową wibracją. To jak dostrajanie radia do konkretnej stacji. Gdy jesteś w harmonii, naturalnie przyciągasz doświadczenia, które pasują do twojej nowej świadomości. Przykład z życia: hakowanie Matrixa. Sara, artystka borykająca się z trudnościami, przez lata próbowała sprzedać swoje obrazy bez powodzenia. Po odkryciu prac Goddarda postanowiła zastosować jego techniki. Zaczęła wyobrażać sobie siebie jako odnoszącą sukcesy artystkę, czując radość i satysfakcję ze sprzedaży swojej sztuki. W ciągu kilku miesięcy zorganizowała swoją pierwszą solową wystawę, sprzedając wszystkie obrazy. Sara skutecznie zhakowała Matrix swojej rzeczywistości, zmieniając swoją świadomość. To nie był przypadek czy szczęśliwy zbieg okoliczności, to było bezpośrednie zastosowanie zasad Goddarda w praktyce. Ten przykład pokazuje, jak zmiana wewnętrznego stanu może radykalnie wpłynąć na zewnętrzną rzeczywistość. Sara nie zmieniła swojej techniki malarskiej czy strategii marketingowej, zmieniła swoje przekonania i oczekiwania, a świat zewnętrzny dostosował się do jej nowej wibracji. Rola medytacji. Wyciszenie umysłu, by przeprogramować rzeczywistość. Medytacja to potężne narzędzie do hakowania symulacji, którą nazywamy rzeczywistością. To jak czyszczenie soczewki, przez którą postrzegasz świat. Gdy medytujesz, tworzysz przestrzeń dla twojego prawdziwego ja, by się wyłoniło. Regularna praktyka pomaga oczyścić umysł z szumu codzienności i dostroić się do głębszej świadomości. To jak oczyszczanie wody w stawie. Gdy jest pełna fal i zmącona, trudno zobaczyć, co jest pod powierzchnią. Ale gdy woda się uspokoi, możesz zajrzeć prosto na dno. To właśnie robi medytacja dla twojej świadomości. W stanie wyciszenia łatwiej jest reprogramować swoje przekonania i manifestować pożądane rezultaty. Gdy medytujesz, nie tylko relaksujesz się, faktycznie zmieniasz kod swojej rzeczywistości. To jak bycie graczem w grze wideo, a nie tylko postacią reagującą na wszystko dookoła. Stajesz się twórcą swojej rzeczywistości, a nie jej ofiarą.
Jak przejąć kontrolę nad swoimi myślami i przekonaniami? Zacznij od prowadzenia dziennika manifestacji, zapisując swoje pragnienia tak, jakby już się spełniły. To nie jest zwykłe spisywanie życzeń. To potężna praktyka duchowa. Kiedy piszesz o swoich pragnieniach jako już spełnionych, programujesz swoją podświadomość na sukces. Codziennie praktykuj rewizję, mentalnie przepisując trudne sytuacje na pozytywne doświadczenia. To nie jest ucieczka od rzeczywistości, ale pełne zaangażowanie w nią z miejsca świadomości i mocy. Za każdym razem, gdy rewidujesz trudne doświadczenie, zmieniasz energię wokół niego, wpływając na swoją teraźniejszość i przyszłość. Pamiętaj, że każda myśl i emocja to nasiono, które siejesz w ogrodzie swojej rzeczywistości. Bądź świadomy swoich myśli i uczuć, bo to one kształtują twój świat. Gdy zauważysz negatywne myśli, nie walcz z nimi. Po prostu delikatnie skieruj swoją uwagę z powrotem na to, czego pragniesz doświadczyć. Uwolnienie się od ograniczających przekonań. Zidentyfikuj przekonania, które cię ograniczają. Często są to nieświadome programy wpojone w dzieciństwie. Te przekonania działają jak filtry, przez które postrzegasz świat, ograniczając twoje możliwości w sposób, którego możesz nawet nie być świadomy. Zastąp je świadomie wybranymi, wspierającymi przekonaniami, które odzwierciedlają życie, jakiego pragniesz. To jak przepisywanie kodu źródłowego twojej rzeczywistości. Gdy zmieniasz swoje podstawowe przekonania, zmieniasz cały program swojego życia. Praktykuj codziennie, aby te nowe przekonania zakorzeniły się głęboko w twojej podświadomości. Powtarzaj swoje nowe, wspierające przekonania. Czuj emocje związane z ich prawdziwością. Z czasem te nowe przekonania staną się twoją nową rzeczywistością, a ty zaczniesz doświadczać świata w zupełnie nowy sposób. Podsumowanie. Wkroczenie w rolę świadomego twórcy. Stoisz teraz na progu nowej rzeczywistości. Zajrzałeś za kurtynę symulacji i odkryłeś niesamowitą prawdę o swojej naturze jako świadomego twórcy. Nie jesteś już biernym uczestnikiem w czyimś scenariuszu. Jesteś autorem, reżyserem i głównym aktorem w swoim kosmicznym dramacie. To wiedza, która jest zarówno darem, jak i odpowiedzialnością. Każda myśl, każde uczucie, każde założenie kształtuje twoją rzeczywistość. Wybieraj mądrze, bo świat wokół ciebie zacznie się zmieniać wraz z twoją wewnętrzną przemianą. Twoje relacje, kariera, zdrowie, a nawet codzienne doświadczenia zaczną odzwierciedlać twój nowy stan świadomości.
Czy jesteś gotowy wziąć pełną odpowiedzialność za swoje życie i zacząć świadomie tworzyć swoją przyszłość? Pamiętaj, że to dopiero początek twojej podróży. Stoisz u progu nieograniczonych możliwości. Co stworzysz w swoim nowym świecie? Jakie wspaniałe przygody czekają na ciebie? Czas zacząć pisać nowy rozdział swojego życia. Rozdział, w którym jesteś świadomym twórcą swojej rzeczywistości.